Smutna przeszłość uczestnika 10. edycji ŚOPW. Dom dziecka, a później trudny czas w rodzinie adopcyjnej. Piotr postanowił wziąć udział w ślubie od pierwszego wejrzenia, by znaleźć miłość. Uczestnik show opowiedział również o trudnym dzieciństwie, aż trudno powstrzymać łzy. Za nami kolejny odcinek nowej edycji Ślubu od pierwszego wejrzenia, w którym poznaliśmy uczestników show. Wszyscy panowie szukają miłości na całe życie, ale jeden z nich zwrócił szczególną uwagę. 40-letni Piotr poruszył widzów swoją historią z dzieciństwa, smutna przeszłość uczestnika 10. Edycji ŚOPW. W pierwszym odcinku 10. edycji Ślubu od pierwszego wejrzenia poznaliśmy uczestniczki, a w kolejnym uczestników. Jak wiadomo, na ślubnym kobiercu stanie Joanna, Agnieszka, Zuza, Piotr, Damian i Kamil. Nie wiadomo jednak, w jakie pary połączyły ich eksperki, to zapewne okaże się już w kolejnym odcinku. Wszyscy uczestnicy mają wspólny cel – znalezienie miłości na całe życie. Piotr jest najstarszym uczestnikiem tej edycji, który ma syna z poprzedniego związku. Mężczyzna rozstał się ze swoją partnerką zaledwie 2 miesiące po narodzinach ich dziecka. Uczestnik show jest po przejściach nie tylko w dorosłym życiu, ale ma również przykre wspomnienia z młodości. Okazuje się, że Piotr ze ślubu od pierwszego wejrzenia nie ma rodziny, ani zbyt wielu znajomych. Najbliższą dla niego osobą jest przyjaciółka Natalia, która została jego świadkową na ślubie. To właśnie ona razem ze swoją mamą towarzyszyły mu w tym wyjątkowym dla niego dniu. Przyjaciółka Piotra przyznała, że temat rodziny nie jest dla niego łatwy, dlatego starają się go unikać.